Co dla inwestora jest najważniejsze w nowym, innowacyjnym projekcie?
Po pierwsze, jeśli mówimy o inwestycjach na wczesnym etapie, to główną rzeczą, którą szukamy, to jest, może to będzie zaskoczeniem dla Państwa, ale zespół. To znaczy potencjał tego zespołu, który przynosi, który zgłasza ten pomysł. Pytanie jest po pierwsze o jego, że tak powiem, koherentność, czyli czy jest kompletny, czy jest osoba, która dobrze rozumie ten biznes od strony technologicznej, czy jest osoba, która ma zdolności takie i doświadczenie sprzedażowe, czy jest ktoś, kto rozumie, jak funkcjonują finanse firmy. To jest pierwsza rzecz. Druga kwestia to jest kwestia rynku, na który dany pomysł lub usługa jest adresowana. Czyli pytanie, czy to jest biznes na rynku, który rośnie, czy raczej jakby koniunktura na tym rynku ma tendencję malejącą. Pytanie, czy to jest biznes bardzo skalowalny, czy to jest biznes bardzo niszowy. To jest drugi element. I trzeci, który jest ważny, to jest sam produkt lub usługa. Czyli pytanie jest o to, czy jest jakaś wartość dodana w tej usłudze, czy z punktu widzenia odbiorców tej usługi, jeśli to będzie oprogramowanie, czy są jakieś dodatkowe, unikalne funkcje, których do tej pory nie było. Pytanie jest o to, czy rozwiązuje to jakieś problemy nowe, które do tej pory istniejące, że tak powiem, produkty, usługi nie rozwiązują. I dopiero, powiedzmy, warstwą, która jest w kolejności, nazwijmy to czwartą, to jest to, w jakiej technologii jest to zrobione. Chcę przez to podkreślić, że z punktu widzenia pomysłodawców, którzy często zgłaszają się do nas o pozyskanie finansowania, ta piramida wartości jest odwrócona. Główny nacisk jest na to, jak dobrą technologię tutaj nam pokazują, jak ciekawy ten produkt jest, a z punktu widzenia nas, czyli funduszu, jest to dopiero kolejny element.
Jakie inne błędy popełniają najczęściej właściciele firm, którzy chcą wyjść na rynek ze swoim pomysłem?
Pierwszy to to, co wspomniałem, czyli nadmierna koncentracja w przygotowywanych biznesplanach na technologię. To jest doświadczenie szczególnie widoczne z rynku polskiego, gdzie otrzymywane biznesplany od razu łatwo nam rozpoznać, kto przygotowywał ten biznesplan i energia i akcent poświęcony samej technologii jest na tyle duży, że od razu determinuje i jest czytelne, kto jest jakby liderem tego przedsięwzięcia. Natomiast to, co jest niestety zaniedbywane, to jest ten aspekt rynkowy. Czyli pytanie jest generalnie o politykę sprzedaży, o to, w jaki sposób pozyskać tych klientów, partnerów i o to, w jaki sposób uwiarygodnić, że de facto ta doskonała technologia będzie sprzedawalna.